Siema, ode mnie parę słów na temat scenariusza Karmiciel. To jest jeden ze scenariuszy ze zbioru uniwersalnych śledczych scenariuszy Case Files Serial Killers napisanych przez Zeda z Lans Macabre. I tak, ja prowadziłem go dwukrotnie w Kulta. Absolutnie kupił mnie klimat tego scenariusza. Trochę kojarzący mi się z serialem Mindhunters, trochę z moim ukochanym Twin Peaks, trochę tak widzę w ogóle Kulta. Bo to jest świat, który znamy, kiedy otwieramy okno, to on tak właśnie wygląda. Natomiast gdzieś pod spodem, jeżeli dobrze się przyjrzeć, jeżeli zedrzeć jakąś warstwę albo odsłonić kultową zasłonę, to widać, że ten świat właściwie taki zupełnie normalny to w ogóle nie jest. I kręci mnie tego rodzaju motyw i znalazłem go w Karmicielu. To też wziąłem się za Kulta i pach. Sam scenariusz napisany jest naprawdę klarownie, fajnie. Nie składa się ze zbyt wielu elementów. Nie opisuje się zbyt głęboko i tam jest napisanych tyle słów, ile trzeba, żeby zrozumieć ten scenariusz. Dosyć łatwo go przyswoić i zapamiętać. Ja po lekturze miałem wrażenie, że mógłbym teraz po prostu to poprowadzić. Świetnie są napisani NPC, o nich parę słów. Ja ten scenariusz czytałem i prowadziłem ponad 1,5 roku temu, a pamiętam tych NPC-ów, bo klarowne, realistyczne motywacje, parę słów o stylu tego kogoś, o sposobie zachowywania się sprawia, że fajnie się to prowadzi, bo niezależnie od tego, co zrobią gracze ze swoimi postaciami, dokąd się udadzą, to ja będę dosyć łatwo jako mistrz gry mógł sobie wyobrazić, co tam może być, co ten NPC może tam knuć nowego, albo robić nowego, albo co może powiedzieć, jeżeli zostanie przez bohaterów napotkany. Sam scenariusz też oczywiście nie jest napisany liniowo, tylko blokowo. Rzeczy mogą dziać się w kolejności wydarzeń narzuconej przez postaci graczy, co też jest bardzo fajne, bo no daje możliwość policji pracowania tak jak chce, w takiej kolejności jak chce, a mistrzowi gry łatwo podkładania, jeśli gracze robią to, to co w drugiej części miasta się może wydarzyć. A to właśnie dzięki w fajny sposób opisanym motywacjom tych postaci. Postaci niezależnych. Prowadząc Karmiciela w Kulcie, nie dokonałem żadnych modyfikacji, tylko właściwie nastawiłem się. Nastawiłem się do dwóch rzeczy. Przede wszystkim w kulcie, w mechanice kulta gracze rzucają kostkami, wykonując ruchy. I niektóre ruchy sprawiają, że gracze mogą zadawać pytania dotyczące świata. Więc mistrz gry musi być gotów na to, żeby improwizować odpowiedzi na te pytania.
I znów na tyle rzetelnie, nie wiem, profesjonalnie w sensie policyjnym, chociaż nigdy nie czytałem prawdziwych akt sprawy, jest napisany ten scenariusz, że niezależnie od tego, co mi gracze chcieli robić, łatwo mi było wymyślać kolejne dowody czy też tropy. No, kolejne rzeczy. Historia się nie roztrzaskiwała gdzieś o jakiś taki wątek, który nagle powstał i nie wiadomo było, co z nim zrobić. Nie, to nadal było klarowne i dosyć spięte. A drugim elementem kulta w tym moim prowadzeniu było to, że oczywiście gracze, tworząc postaci, stworzyli im mroczne sekrety i komplikacje, nieodzowna rzecz w kulcie. I to był jeden taki prep, który zrobiłem, ponieważ starałem się każdemu z graczy połączyć jeden z tych elementów stworzonej postaci bezpośrednio z wydarzeniami fabularnymi opisanymi w Karmicielu. To też nie było w ogóle trudne, niezależnie od tego, czy te mroczne sekrety były, bo w kulcie można zrobić mroczny sekret, powiedzmy pozbawiony fantastyki, to jest jakieś traumatyczne doświadczenie z dzieciństwa, ale można też pójść trochę dalej i pozwolić swojemu bohaterowi doświadczyć czegoś nieopisywalnego. Więc trochę ten świat kulta wprowadziłem do tego, co przeczytałem w Karmicielu. Nie było to problematyczne, a było to fajne o tyle, że profesjonalizm agentów i policjantów pracujących nad tą sprawą powolutku pękał i trząsł się w związku z tym, że kolejne elementy odkrywanej sprawy okazywały się być połączone z nimi w jakiś sposób. Coraz częściej sobie zadawali pytanie, czy to jest możliwe, czy to jest jakiś dziwny zbieg okoliczności, że moje życie i moje sekrety są tu, teraz w mojej pracy. To sprawiało, że oni powolutku przestawali być tylko i wyłącznie profesjonalnymi policjantami, a po prostu byli osobiście zaangażowani w tą sprawę. I fajnie to podkręcało, wiadomo, stawki, atmosferę, temperaturę wydarzeń. No dobra, no to trochę tak mojego chaotycznego gadania, ale podsumowując, jasno i klarownie napisany scenariusz. Niezbyt długi, przeczytałem i mogłem prowadzić. Prowadziłem to w kulcie, łatwo było mi to przenieść na modern horror, no bez problemu, wręcz fajnie się wspierały te dwie rzeczy, trzeba się tylko nastawić na trochę improwizacji oraz, no, że ta sprawa trochę się rozrośnie, bo te elementy personalne postaci sprawią, że ta sprawa będzie większa albo dłużej się będzie ją rozwiązywało. Myślę, że nie byłoby problemu, żeby poprowadzić tego Karmiciela w jakimkolwiek innym modernowym systemie, ale też nie tylko modernowym. Myślę, że w Cthulhu czy w jakimś cyberpunku, a może nawet w fantasy, jak ktoś lubi prowadzić śledcze przygody w fantasy, to też by się dało.
Więc dużą zaletą jest naprawdę uniwersalność tego scenariusza, klarownie napisane postaci, wydarzenia i lokacje łatwo siadają w głowie, nie trzeba dużo prepu, żeby po prostu zagłębić się w ten mroczny, mroczny, zły, bestialski świat. I my to robimy dla przyjemności. Serdecznie polecam wesprzeć Karmiciela i wszystkie inne ujęte w tym zbiorze scenariusze. Ja z przyjemnością to zrobię i przeczytam sobie je choćby po to, żeby się trochę poinspirować i pobyć w tym dziwnym, mrocznym świecie. <laughs> Polecam serdecznie. Czołem.